Cześć, z tej strony Paweł i Aleks z Body Basement. Mamy świetną inicjatywę dla naszych dzieci. Chcemy dzisiaj przejechać ze Świnoujścia na Hel. W tym momencie jesteśmy
W Świnoujściu, w bazie U-Botów, stąd startujemy. 400 km robimy dzisiaj. 401 dokładnie planujemy być rano na Helu.
i robimy to wszystko dla dzieciaków z Fundacji Ogród Marzeń, żeby oni mogli pojechać nad morze.
Lecimy.
Na tej wyprawie odpowiadasz za całe zaplecze.
Tak, staram się odciążyć chłopaków po to, żeby przejechali ten dystans bez większych problemów. No, zajmuję się głównie organizacją posiłków i jakichś przystanków na trasie. 3-4 przystanki głównie to po to, żeby mogli coś zjeść, aczkolwiek nie będą takie długie, żeby odpoczywali do zera. Będą starali się jak najszybciej przejechać cały dystans.
Jakie nawierzchnie napotkaliście? Bo jedziecie ścieżkami rowerowymi.
Tak, ścieżkami rowerowymi zaskoczyła nas kostka. <laughs> Zwolniła nas.
I to nie taka kostka, tylko taka wojskowa kostka, bym powiedział, gdzie nie dał rady w ogóle tam jechać.
Taka pancerna, byśmy nawet powiedzieli. Tak, zwolniła nas o godzinę.
Jesteś brudny na koszulce.
Bywa, no sprawdzałem twardość kostki, ale nie pierwszy, nie ostatni raz na pewno.
Restauracja tutaj stawia dzisiaj obiad.
Tak, stawia. Ja uwielbiam pomagać ludziom, także tyle, ile możemy, to pomożemy.
Powiedz nam coś o sobie.
<laughs> Dałoby się dać mi pomyśleć. To, że mam na imię Paweł, to pewnie wszyscy wiedzą, no jara mnie każda formuła sportowa, a zwłaszcza coś takiego, gdzie możemy coś więcej zrobić, gdzieś coś możemy pomóc. No obecnie działamy, prowadzimy studio treningowe Body Basement, gdzie na sposób indywidualny pracujemy z ludźmi.
Też związane ze sportem, bo od dawien dawna, wcześniej strongman, później troszeczkę się przekwalifikowałem, zjechałem w wagę niżej i tak jak Paweł razem pracujemy jako trener personalny właśnie w Body Basement.
Dlaczego chcecie pomagać?
Chcemy pomagać, bo możemy, bo to jest zajebiste.
Przyjechaliśmy specjalnie dla nich, żeby czuli się bezpiecznie i czuli nasze wsparcie.
Znacie chłopaków, dadzą dzisiaj radę?
Na pewno, na 100%.
Jest godzina 17:30, jesteśmy w Mielnie. Jak żyjecie?
Świetnie. Pasmo niekończących się sukcesów.
Widzę, że tętni życiem Mielno.
Z samego Jarocina jedziecie?
Tak, z Jarocina.
Od 6. Dlaczego przyjechaliście tutaj?
Wspomagać chłopaków, żeby no, dali radę dojechać do celu, nie?
Jest 20:20, prawie półmetek, tak?
Tak, jesteśmy na półmetku i nie sądziliśmy, że takie piękne rzeczy nas tutaj spotkają.
No, my jesteśmy uczniami, ci panowie nas trenują.
Same smaczne rzeczy tutaj dla nas przygotowali.
Kolejny etap.
Tak, nocny etap. Coś czuję, że ta noc będzie nasza.
Lecimy do Łeby, 108 km mamy do pokonania. Tak?
Tak, tam będzie jakaś kawka, coś znowu.
Tak, to będzie ten ostatni taki dłuższy przystanek i potem Hel.
Tak. Jedziemy na kawkę do Łeby.
Co to?
To jest energia. Orzeszki, rodzynki. To, co będzie kopać najmocniej na trasie.
Szerokości panowie, do zobaczenia! Niestety coś się stało z rowerem, jest jakaś awaria. Mam nadzieję, że jak najszybciej ich znajdziemy. Zabieramy popsuty rower, oddajemy zapasowy.
Gdzie was zastała awaria?
Tutaj, w tym miejscu. Czyli nie wiem, gdzie jesteśmy nawet.
W parku rozrywki.
Tak, w okolicach. Mamy piękną rozrywkę. Wózek powinien być zamontowany, jak widać, jest luźny. Czyli się ułamał.
To nie będzie za luźne, zobacz.
Trochę zrobimy na szybko. To jest przesuwne, nie?
Tak, Poczekaj.
Jak najdalej.
Zabieram go do szpitala.
Hej, hej.
Teraz będą mieli Paweł z Arkiem najtrudniejszą przeprawę nocną, ponieważ jak wiemy, w nocy organizm już wycisza się do spania. Do tego chłodek, teraz zaczyna się dopiero poważna walka, najtrudniejszy dystans, najcięższy do pokonania, także muszą sobie z tym wszystkim poradzić, co nie będzie wcale łatwym zadaniem.
Jak minęła noc?
No, momentami było ciężko, bardzo zimno.
To była długa, zimna noc.
Jak się jechało?
Powoli, powoli, ciemno, powoli, zimno. Miałem tam przez moment kryzys.
Tak, ale co to dla nas takie zmęczenie myśląc o tych dzieciaczkach, które każdego dnia się męczą i walczą są z chorobami, swoimi problemami.
92 km.
To do zobaczenia na Helu.
Do zobaczenia.
24 godziny, 400 km.
Jak to się mówi, jest cel, są chęci, to można wszystko.
Tak jak Paweł powiedział, był cel, trzeba było go zrealizować.
Udało się zrobić dobrą pulę pieniążków. Myślę, że ponad 20 tysięcy mamy dla dzieciaczków. Po to my się męczyliśmy, żeby oni mogli wyskoczyć w tych swoich trudach, z tej swojej choroby, chociaż na kilka dni nad morze zapomnieć o tym wszystkim. Chcemy dać im emocje i mam nadzieję, że ich wyjazd będzie jeszcze fajniejszy niż nasz, choć mieliśmy dużo, dużo przygód na tej trasie.
Przede wszystkim dziękujemy wszystkim tym dobrym ludziom, którzy byli dookoła w tym wydarzeniu. Bo to są świetni ludzie i tylko my byliśmy taką iskrą, żeby oni zaczęli pomagać.